Dziś historia o tym, jak się zatłuszczałem. Kurczaki w panierce co noc zamawiałem. Była pizza, też słodycze. A kalorie? Kto to zliczy? Wprawdzie w sumie to robiłem. Aplikację wnet chwyciłem. Wpisać wszystko się starałem. 5000 kalorii co dzień miałem. Były dni, gdzie było więcej. Chcę je wygonić z mej pamięci. Przyszło również i zwątpienie. Kalorie w płynie ratowały moje otłuszczenie. Cukru dużo, warzyw mało i uwierzcie, co się stało. Kaloryfer szybko znikał, a pas w spodniach ledwo się domykał. Wszystko to się po to działo, aby popsuć moje ciało. Gruby trener, coś nowego. Chudy będzie pod koniec eksperymentu tego. A z nim razem i widzowie, gdy wdrożą w życie zasady nowe. Mniej kalorii dnia każdego i codziennie coś zdrowego. Więcej białka, tłuszcze zdrowe i coś, co chroni głowę. Dieta ma być elastyczna, z produktów dostępnych, nie kosmicznych. Jedz pożywnie, unikaj kalorii w płynie, a spadek wagi cię nie ominie. Ćwicz siłowo, uzupełniaj aerobami, a będziesz na plaży popisywał się mięśniami. A warto to wszystko robić, bo w innym wypadku coś niefajnego nam może grozić. Złapałem trochę tłuszczu i zaniedbałem mięśnie, a ciało postanowiło szybko zemścić się. Bóle kolan, bóle grzbietu, no i zgaga. Przewlekła ospałość i zbliżająca się nadwaga. Chociaż i tak najwięcej odrazy u Pauliny budziły moje gazy. Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu i witam was już w 8. dniu z kolei, jeżeli chodzi o nasze wyzwanie związane z odchudzaniem się w 2020 roku. Jeżeli nie dołączyliście od dnia pierwszego, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w tym momencie dołączyć się do grupy na Facebooku Trener TV Team, poszukiwać moich wskazówek związanych właśnie z odchudzaniem, zarówno w filmach, które dodawane są tutaj już od 1 stycznia na kanale, jak i chociażby pod hashtagiem redukcja z Trener TV, redukcja z Trener TV na Instagramie. A nawiązując do tego, co tutaj robimy, ja się odchudzam po uprzednim celowym zatłuszczeniu się, żeby udowodnić, jak duży mamy wpływ na to, co możemy zrobić z naszą tkanką tłuszczową. Oczywiście w naszej rekompozycji też dużą rolę odegra masa mięśniowa, którą już mamy wypracowaną lub którą dopiero zamierzamy wypracować, żeby uzyskać tym lepsze efekty. Mimo wszystko cel podstawowy to odchudzanie, odtłuszczanie się, zmniejszanie masy ciała i właśnie to wszystko możemy uzyskać, gdy odwrócimy szereg działań, którym się poddawałem w celu zatłuszczania się. Dla niektórych takie popsucie kompozycji własnego ciała wydaje się na pewno bardzo łatwe, ale tutaj też jest pewien hacz. Okazuje się, że już po drugim dniu jedzenia jak najwięcej się da, tego trzeciego dnia już organizm błagał o przerwę i za sprawą swojej fizjologii sugerował, że nie powinienem jeść. Apetyt po prostu szybko znikał i jak się okazuje, wcale nie jest tak łatwo przejeść dużo więcej kilokalorii niż wynosi nasze dzienne zapotrzebowanie, bo taki był mój cel. Natomiast sugerowałem się tym, że jeżeli chodzi chociażby o odchudzanie, nasza fizjologia warunkuje to, jak dużo tkanki tłuszczowej jesteśmy w określonym czasie w stanie stracić. Natomiast jeżeli chodzi o tycie, to nasz organizm chętnie zaabsorbuje całkiem dużą pulę kalorii, każdą praktycznie kalorię, która będzie przekraczała nasze dzienne zapotrzebowanie. Stałem przed wyzwaniem, żeby jak najwięcej kilokalorii w siebie po prostu wepchać, jednak mój organizm nie był przyzwyczajony do takiego trybu. Dlatego też posiłkowałem się tym, co obserwowaliście w pierwszej części nagrania. Słodycze, produkty wysoko przetworzone, fast foody, produkty, które mają małą ilość błonnika, zaczęły stanowić mój trzon diety. Właśnie w takim celu, żeby się po prostu jak najszybciej zatłuścić. A moim kołem ratunkowym były po prostu kalorie w płynie. Kalorie, które bardzo łatwo się dostarcza. Każdego poszczególnego dnia wypijałem co najmniej litr soku, żeby jak najszybciej takim prostym cukrem rozpędzić mój proces zatłuszczania. I jeżeli jednak zależy nam na tym, żeby chudnąć, spalać tkankę tłuszczową, to warto byłoby zrobić coś, co było przeciwne do mojej uprzedniej strategii, czyli po prostu stawiać na produkty, które sycą, stawiać na produkty bogate w błonnik, między innymi warzywa, między innymi produkty wysokobiałkowe, to będą nasi sprzymierzeńcy. A kalorie w płynie, czyli na przykład soki, to jest coś, co w pierwszej kolejności powinniśmy zrezygnować. Wybierzmy napoje zero i bez wielkiej zmiany nawyków, wprowadzając taką zmianę, już jesteśmy w stanie szybciej chudnąć. A jeżeli się martwicie o moje zdrowie, już Was muszę troszeczkę uspokoić. Sam chciałem wprowadzić taki efekt wow, uzmysławiający, jak dużo da nam redukcja tkanki tłuszczowej, natomiast okazuje się, że przez czas zatłuszczania nie zdegradowałem swojego zdrowia i wyniki zdrowotne, które sobie zrobiłem, nie były aż tak tragiczne. Żaden parametr taki jak cholesterol, trójglicerydy nie wyszły ponad normę. Natomiast jeżeli chodzi o parametr dodatkowy związany z poziomem glukozy na czczo, to jest temat na inne nagranie, ale akurat byłem bardzo bliski stanu przedcukrzycowego, do którego to prowadzą różne czynniki, ale najpowszechniejszym czynnikiem i tym, którego powinniśmy się obawiać, jest regularne przejadanie się, jeżeli chodzi o ilość kalorii w naszej diecie, połączone z małą ilością aktywności fizycznej. Ale nie ma co tutaj dywagować, trzeba po prostu działać. Dołączajcie do wyzwania, zaglądajcie na naszą grupę na Facebooku Trener TV Team, zaglądajcie na Instagram mój, na Instagram Pauliny oraz oczywiście na stronę trenertv.pl, gdzie czeka na Was moja książka, w której to znajdziecie wszelkie informacje niezbędne do tego, żeby sylwetkę kształtować, spalać tłuszcz i budować mięśnie. A i przyszła mi też taka koncepcja do głowy, zrobimy Q&A, czyli pytania i odpowiedzi, pytania z Waszej strony. Bardzo często pojawiało się pytanie chociażby o mój wzrost i na przykład o to, co będzie po 60 dniach redukcji. Te dwa pytania na pewno uwzględnię w takim nagraniu, ale napiszcie w polu komentarzy, na jakie pytania jeszcze odpowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Widzimy się niebawem. Cześć!